Czołem ludziska, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a ze mną jest dzisiaj...
Ozo, siemanko.
Dokładnie tak. I gramy sobie w Resident Evil 6. Albo jak to woli, Biohazard 6. Okej, kontynuujemy sobie naszą kampanię. Jestem ciekawy w ogóle, ile jeszcze potrwa ten pierwszy rozdział. Być może go dzisiaj skończymy.
Byłoby fajnie.
No, też tak myślę. Okej, powiem ci, że ten pistolecik jest dużo słabszy jednak od karabinku. Ty, to są jakieś pająki. Dziwne. Uważaj, bo czasem będą takie pająki, które będą do ciebie strzelać z ziemi.
Okej, ja mam granaty, które wolę zużyć.
Clear.
Ty zobacz jedną stronę, ja drugą, bo tam ja zabijałem po drugiej stronie. Wiesz co twoje.
Okej. Już biegnę. No, faktycznie trochę do tego jest.
Zająłem się nimi.
Mhm.
To chyba wszystko.
Dobra, no to idziemy dalej.
Tu przy windzie, tak?
Tak, dokładnie.
No jak oni się ryją, kurde, ci NPC-ty są dobre.
O, czekaj, daj jeszcze na górę. Nie, dobra, na górę nie da się pójść.
Granaty w dłoń.
Tutaj chyba.
Na dole też coś jest.
Może skrzynki.
Ale drzwi, to ja nie wiem, czy są otwierane.
Są, no.
To idę na dół. NPC ci poczekają.
Ale pokazuje to, żeby chyba pójść do góry. No, to są skrzynki na dole.
I rower na dole też spadł.
Jaki widok.
Żeby się ta animacja skończyć. Troszkę szybciej.
Dobra. Trzeba wyzbierać tutaj wszystko. Chyba taki opcjonalny pokój, bo pokazuje nam chyba, żeby wracać.
Chyba już przebiegnę dookoła.
No tak samo.
Skrzyneczka koło mnie.
Widzę. No tutaj chyba nic.
I to chyba tyle.
Albo do pistoletu, no zawsze fajnie.
A jeszcze dwie tu są. Doświadczenie.
A ja tu miałem ammo do karabinu.
No dobra.
A ammo do karabinu, fajna sprawa.
Poczekam przy schodach.
Biegnę już do ciebie, biegnę. Dobra, no to dawaj.
Uciekaj, uciekaj, granat.
Dalej już bym nie uciekł i tak. Chyba żebym wrócił do drzwi.
Specjal z tego nie widział, stał obok.
No nie widział, no. Ślepy jest, no.
Nie, nie widział, nie.
No ślepy jest.
Ślepi w specjalsach.
No co zrobisz, no.
To. Ten też dobry.
Mają niedobór w armii i każdego biorą.
Ty nad mnie by wzięli.
<laughs> Okej, chyba tutaj. Mhm. No Jezu.
Oni se wejdą najpierw.
O kurde, pająki na suficie. Jak to wyglądało śmiesznie.
I mnie to też leje trochę poważnie.
Za tobą. No ja no, nie wiem, co mi się dzieje z kamerą. Dobra. No i po strachu. Ciasno w tym budynku. <laughs> Dość.
Jak to w Chinach.
No w sumie to tak.
Oni są mali, więc wiesz, u nas będzie zawsze dla nas mało miejsca.
Strasznie mi się podobał Deus Ex, właśnie tam było jakieś miasto w Chinach z Human Revolution. I właśnie tak troszkę mi przypomina ten klimat.
No dobra.
Mamy ich uratować, to są zakładnicy, tak?
Ja bym się o to nie przejmował.
Uz!
Już gonię, gonię.
Chyba zabiłem tego pająka.
Tragarze, dobra. To po to oni tu byli.
<laughs> Żebyś nie musiał znowu kogoś dźwigać na plecach.
I do ciebie strzelać.
Tak.
Ale mnie...
Mutanty terrorysty, no patrz. To sporo ich tu.
To tu tak strzelało do mnie.
Pająk. Pająk terrorysta.
Ja no, takich to jeszcze nie widziałem. Zwykły człowiek terrorysta jest upierdliwy, ale jeszcze pająk terrorysta to już przesada.
No, te są... <laughs> Pająko człowiek terrorysta.
A on to co?
Nie mylić ze Spider-Manem.
Przepuści.
Patrz, teraz mamy iść do góry. Dobra, a więc to chyba jednak... O! Drugi zakładnik.
Wiesz, powoli martwi mnie to, że nie mam leczenia.
Też mi się kończy. To mi się podoba. Te pająki wszędzie tu są.
No, dużo ich jest. Dobra, odbiłem chyba zakładnika.
Ja mam skrzynki.
Alpha to HQ.
Dobra, jest.
8th floor hostage secure.
Copy that.
There's one more on the first floor.
A, czekaj, skrzynka, skrzynka.
Wiem, gdzie... A, jeszcze... To ja nie zauważyłem. Plus dla ciebie.
A, widzisz? Sporo doświadczenia tu leżało po drodze.
Ty jeszcze w środku czy wyszedłeś? Bo ja jeszcze tu zbieram jak się...
Na dole. No, zeszedłem na dół. A co tam zbierasz?
Dobra, to idę. Doświadczenie było. Robaczek był, którego zdjąłem. Takie przyjemniaczki.
Dobra, chodź. Tu w lewo. No i skaczemy chyba tędy, co? Nie, w prawo.
Nie, ja tam nie chcę.
Myślałem, że będziemy skakać czy coś.
Coś tu wyjdzie zaraz. Przygotuj się. Coś słyszę.
Ja tylko muzykę. O, winda.
Coś tam tak. Fajnie.
No, my wyjdziemy z windy. No a co będzie po drugiej stronie, to się dopiero dowiemy.
Delta 1 to HQ. All hostages on the 15th floor secured. Leaving the building now.
Okay, that just leaves us.
A, czyli już nie mamy oddziału ze sobą.
Czy wracamy do normy?
<laughs> Trochę tak.
It stopped. Now what?
No.
Zatrzymało się, coś zaraz wylezie.
<laughs> Będziemy w szybie windy? Będziemy w szybie windy.
We can get through the ceiling if you give me a hand.
Patrz, ale to dalej Chris podrzuca towarzysza.
Będzie się działo. Może jest cięższy i tyle. Skrzynki.
Wcześniej podrzucał Shivę, teraz podrzuca Pierce'a. Ale ten przynajmniej pomaga wejść. <laughs> O.
Fajnie.
No, raczej nie byłoby szans na przeżycie takiego czegoś, nie?
Ciekawe. Ten wleciał do środka, więc może prawdopodobnie.
Yeah. Fine.
Jakimś cudem.
No cuda się w tej grze zdarzają.
<laughs> W tej grze to jest norma.
Skrzynki ma ze sobą.
Wiem, wiem, ale strzelałem do tego gościa z bazuką jeszcze. Skrzynki?
No.
No zaraz,
O nie, gościu z Sawem i Pekaśką. Ja bym się nie wychylał.
zaraz weźmiemy i skrzynki.
Kinda getting the feeling we're not welcome here.
Spoko, najpierw skrzynki.
Mam granaty.
Też mam.
O kurde.
O patrz, najpierw wrzucę flashbanga. Teraz wezmę normalnego. I tam wrzucę dalej.
Wróciłem.
Haha! Ale to zrobiliśmy. Taktycznie.
No, wchodzimy.
O nie, czemu ja mam pistolet? No dobra, już zmieniłem. Jeny, dużo ich tu było, co?
Odskok na bok lepiej. Ja bym się odsunął trochę.
No to tam wpadli z kolby zatuk.
Bo nie mam amunicji.
A, okej.
Trzeba sobie radzić.
Strzelaj snajperką czasem, naprawdę.
Z bliska dziękuję bardzo.
Okej. Pasuje trochę pistoletem postrzelać, bo mam dużo amunicji do niego. A, może zmienię na chwilę na pistolet.
Mam 30 pestek do karabinu. Snajperskiego.
To dużo. Jak na snajperkę chyba.
10 naboi w magazynku.
No to ja do szturmówki nie mam 3 magazynków. O, leczenie! Tutaj był zielony kwiatek, weź sobie.
Idę, idę, idę.
Fajnie, bo mam czerwony, to sobie mogę połączyć.
Ja już nie mam.
Dobra. No to mam 6 leczeń.
Ja nie mam nic.
Dobra, gdzie mamy iść w ogóle?
Na dół po schodach, za mną.
Tutaj. Już sobie patrzę.
This is Delta 1. I'm clear of the building. HQ here. Copy that.
A, mamy wyjść już z tego budynku, tak?
Tak, tak.
To schodzimy niżej. Inną windą?
This is Delta 2.
Chyba tak.
I'm clear of the building. HQ here. Copy that.
A, jednak tutaj gdzieś.
Alpha is still on premises. Bombing will start once they're clear.
Dobra, zeskakujemy. Tutaj my chyba nie mamy zeskoczyć, tylko temu pomóc, nie?
I'm going in. Ready?
O no. Nawet nie wiem.
O, zaczekam na ciebie.
Kręciłem się i skrzynkę zbierałem. Nie widziałeś? Nie wiem, czy widziałeś.
Widziałem, coś tam. O, za nami.
Uhu, fajne to było!
Zdjęty.
O, takie quick time eventy mi się podobają.
Szybki byłem.
Takie w stylu Call of Duty trochę.
Copy that, Alpha. Now clear out of there.
Ja nie miałem quick eventu.
Nie miałeś tak, że czas ci się spowolnił i miałeś mu strzelić?
Nie, po prostu strzeliłem. No.
Nie zwolnił ci czas? Mi zwolnił.
Chyba nie. No masz.
Come in, HQ.
No okej.
All hostages are okay. Alpha team is clear.
Copy that. Commencing with bombing.
Ciekawe, ile tego zbombardują, co? Aha.
Dostajemy.
Shit, we're trapped. What the hell do we do now?
Spoko.
Jak zwykle jest, mamy pod górkę.
Dokładnie tak.
HQ to Alpha. You can get out on the third floor. There's a balcony on the west side of the building. Get moving.
No to idziemy. Dawaj.
Ja znowu gdzieś żem polazł gdzie indziej.
Zebrałeś coś tam chociaż?
Lecę. Nie, po prostu pomyliłem się kierunki, ale daję radę.
Okej.
Alpha team, get out of there now.
Chyba musimy się śpieszyć, wiesz?
Preparations to bomb the building are complete and planes have been scrambled.
Nie ma czasu, to chyba nie.
We don't want to be here when those birds show up.
Mhm. Skoro tak gadasz.
Albo mamy.
They started bombing.
To nie było bombardowanie.
They don't care that we're still in here.
To była rakieta.
Była rakieta.
It's not personal. You know the mission takes priority.
No właśnie.
Biorę PMA.
Skrzynki.
Na górę?
Właśnie nie wiem.
This building isn't gonna last long.
A, no dobra, nie widziałem w ogóle tego wejścia.
O, fajnie jest.
Captain, I think we can get around it.
Nie mogli jeszcze poczekać z tym bombardowaniem?
No nie. Musimy mieć zawsze trudniej.
No, nie, wtedy nie byłoby akcji, nie?
No nie było akcji.
O, o.
Mogę chodzić.
No ja się muszę chyba sam wspiąć, to był Quick-time Event. Mam nóż w ręce. Proszę.
Banzai.
Kolejną prawie że czołówę z rakiety przeżyli i jeszcze jedną.
Ta ostatnia to nie była trudna, ale była do przeżycia dla zwykłego śmiertelnika.
Mhm. No, ja już przestałem wierzyć w to, że oni są zwykłymi śmiertelnikami w tej grze.
Bo się schowali za rogiem.
To są tylko pozory, nie?
Ta, to są heroesi.
<laughs>
O, nowi do ubicia.
Wow.
Zaraz się obudzą.
Że przeżyli taką rakietę, nie?
Captain.
Ten sobie znowu coś przypomina?
No tak.
Ale to nie są ci Space Opsi? Chyba tak, skoro ich tak pokazują.
Chyba nie. Albo on ma wizję i po prostu przypominają mu się jego ci, co stracił.
Zmarli towarzysze. Okej. Masz lepszą rangę ode mnie, proszę, Ozu.
No widzisz.
Lepszą celność, ja raz zginąłem, ty ani razu.
Więcej skilli. Skilli.
No. Dobra, a więc to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami, no to zasubskrybujcie kanał, a my się już z wami żegnamy. Także cześć i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Cześć.